Przy tworzeniu metropolii trzeba brać pod uwagę interesy.
Pan Bliziński rewolucyjny Rozpuście
Interes Bydgoszczy przede wszystkim. I w interesie Bydgoszczy jest stworzenie metropolii silnej, z której będą wynikały pożytki dla mieszkańców naszego miasta. Tak na zdrowy rozum patrząc, to im większa metropolia, im większy ma kapitał ludnościowy, im więcej jest zakładów przemysłowych, im większy, większa gospodarka, lepiej rozwinięta, tym lepiej. W przypadku naszego miasta są dwie alternatywy. Czy jest alternatywa? Albo też robimy metropolię sami, z udziałem sąsiednich powiatów i gmin, i to nam daje pewno no, spore przebicie również, jeśli chodzi o ten potencjał gospodarczy i ludnościowy. Jakby być szerokie perspektywy samodzielnego zarządzania taką metropolią. Jest to bardzo, jakby powiedzieć, pokusa duża z tego wynika, że może warto by spróbować samodzielnie. Druga opcja, polegająca na stworzeniu metropolii z Toruniem, zawsze ma pewien element rywalizacji między obydwoma miastami. Taki element od wieków występuje i trzeba się z nim liczyć. Ale proszę Państwa, siły Bydgoszczy i Torunia są większym przebiciem w staraniu się o kolejne unijne pieniądze, w realizacji wspólnych pewnych inwestycji. Takie inwestycje wspólne już realizujemy, chociażby połączenie szybkie Bydgoszczy i Torunia szybką koleją. Tu mamy, dostaliśmy wspólne pieniądze sto milionów euro, które mają być wydane właśnie na ten cel. W skład tego programu wchodzi również budowa linii tramwajowej do Fordonu. W skład tego programu wchodzi również budowa połączenia kolejowego dworca P K P z lotniskiem. W skład tego programu wchodzi również między innymi budowa e, tunelu w Solcu Kujawskim. To wszystko jest połączone w jeden jakby paseczek, w, jeden, w jedno jakby zadanie metropolitalne. Także takie interesy wspólne mamy. Kwestią następną jest kwestia ewentualnej realizacji spalarni odpadów, ale to jest na razie temat nieco odłożony, chociaż pozytywnie opiniowany przez wszystkie gremia zajmujące się ochroną środowiska, ale także interesami mieszkańców Bydgoszczy, bo z tego mogą być nie tylko nowe miejsca pracy, może być ciepło, energia elektryczna i tak dalej, i tak dalej. Ale ten wątek może odłóżmy sobie na bok. Więc trzeba rozważyć, czy partner duży, silny, czy też tworzymy razem tę metropolię. Jedno zastrzeżenie powiem od razu. Stolica metropolii, jeśli ona by powstawała, musi być w Bydgoszczy i wyłącznie w Bydgoszczy. To jest dla mnie zupełnie jasne i nigdy innego stanowiska w tej sprawie nie miałem. Bydgoszcz jest największym miastem, największym organizmem gospodarczym, z całą pewnością, największy potencjał ludnościowy, o czym mówiłem, ale także potencjał naukowy bardzo znaczny. W Bydgoszczy jest przecież ponad czterdzieści trzy tysiące studentów, dwa uniwersytety, ileś tam innych szkół wyższych. To też tworzy pewną markę miasta i też daje pewien asumpt do metropolitalności naszego miasta.
Wybór, czy ta opcja, czy ta, zależy przecież od ustawy sejmowej. Tej ustawy w dalszym ciągu jeszcze nie ma i nic nie zapowiada, że ta ustawa będzie. Po prostu posłowie kombinują, jak lepiej dla, dla jednego czy drugiego regionu. To nie chodzi o, o akurat województwo kujawsko-pomorskie, tylko o inne regiony, które też chcą się dowartościować tą metropolitalnością. Ale dodam jeszcze może jedną historię, że o ile w ustawie metropolitalnej nie będą określone konkretne pożytki płynące z takiej ustawy, to znaczy na przykład zagospodarowanie przestrzenne całej metropolii, czy też środki finansowe, które pozwolą na realizację pewnych metropolitalnych inwestycji, to takie y, ustawy, których to nie będzie dokładnie określone, sens mają tylko pewnego ozdobnika. A przecież nie chodzi o to, żebyśmy tu próbowali robić pewną fikcję. To ma być metropolia, jeśli ona będzie, metropolia z prawdziwego zdarzenia, która będzie miała autentyczny wpływ na to, co się dzieje w tej metropolii. Od zagospodarowania przestrzennego, o którym wspominałem, po edukację na przykład, po komunikację. To są wszystkie elementy, które powinny miasta metropolitalne czy ośrodek metropolitalny łączyć.